Bym nie ocenił na najgorszy, ale na pewno nie najlepszy.
Wiesz, jeździłem
Mhm.
Ale tak w moim osobistym ręczniku.
Okej. O Jezu, jak się piekli w tej becie, no nie mogę. Czy ja mu trochę wyjechałem, że musiał zwolnić, ale on jechał jakieś 90 w zabudowanym, więc miałem prawo się nie spodziewać, że będzie tak zapierdzielał.
Hmm.
A teraz niecierpliwi się trochę. A zaraz wyprzedzi, niech se jedzie. Przez przejście wyprzedzi, czy nie? No pewnie, że tak.
No a co?
Co za problem. I cyk. Do pokładu.